Stanowisko Rady Powiatu Gostynińskiego odnośnie poprawy bezpieczeństwa w ratownictwie medycznym w powiecie gostynińskim. Życie i zdrowie ludzkie to wartości silnie ze sobą związane, wymagające wyjątkowej ochrony ze względu na swoją wartość niezależną od innych dóbr prawnie chronionych. Sytuacje, które zaistniały w trzecim kwartale 2021 roku na terenie naszego powiatu, wywołały krytykę i prośby od mieszkańców o interwencję samorządów w zakresie dostępności pacjentów do świadczeń ratowniczych ratujących życie w stanach zagrożenia życia, nagłego pogorszenia się stanu zdrowia i urazów, gdyż karetki wyjeżdżające z sąsiednich oddziałów na pomoc nie mogły dotrzeć na czas. Nie zapewnia to właściwej dostępności do działań ratowniczych i zarazem tym samym pogarsza tak jakość, jak i skutek tych działań. Wszyscy w pełni doceniamy zaangażowanie i pomoc w ratowaniu życia mieszkańców przez strażaków tak państwowej, jak i ochotniczych straży pożarnych. Strażacy nieustannie stoją na straży bezpieczeństwa obywateli, są elementem systemu ratownictwa. Jednakże brak pełnego profesjonalnego sprzętu medycznego będącego w posiadaniu pogotowia ratunkowego, a przede wszystkim brak uprawnień związanych z wykonywaniem zawodu lekarza obniża ich skuteczność w ratowaniu życia osób wymagających natychmiastowej pomocy medycznej. Mamy również świadomość, że pandemia wywiera swoje piętno na procedurach medycznych oraz powoduje znaczny wzrost zachorowań, stwarzając tym samym nowe wyzwania w wielu obszarach. Rada Powiatu Gostynińskiego stoi na stanowisku, że za zapewnienie bezpieczeństwa publicznego obywateli odpowiada państwo. Obowiązująca ustawa oddzieliła organizację i nadzór nad systemem ratownictwa medycznego od jego finansowania. W gestii wojewodów znalazły się planowanie, organizacja i nadzór nad systemem. Przekazywanie przez wojewodów środków publicznych do NFZ na finansowanie systemu spowodowało, że system stał się niewydolny. Dlatego też wnosimy o pilne przeanalizowanie możliwości odpowiedniej dyslokacji karetek pogotowia bądź szukanie takich rozwiązań systemowych, które nie dopuszczą do ludzkich tragedii. Dziękuję.
To jest sprawa jednoznaczna. Faktycznie zdarzyły się przypadki zgonów. Tak jak powiedziałem na poprzedniej sesji, również my jako kadra lekarska obsługująca ten teren szpitala mamy problemy z zapewnieniem na czas i karetki z ratownikiem, i karetki tak zwanej reanimacyjnej. I mamy problemy, o czym też mówiłem, z transportem pacjentów. To wszystko, tym wszystkim zajmuje się Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego, proszę Państwa. No nie wiem, czy ktoś z Państwa przeczytał statut tej Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego. No tak myślałem. No, pani starosta również tego statutu nie zna. Natomiast ja go rzeczywiście dokładnie się z tym statutem zapoznałem. Wiem, jakie są warunki finansowania. Przede wszystkim, kto jest dyrektorem, kto jest radą nadzorczą, kto odpowiada Za tą instytucję. I proszę Państwa, że jest Rada Nadzorcza, siedmioosobowa, przewodniczącym jest marszałek województwa mazowieckiego lub osoba wskazana przez pana marszałka, jest taki przewodniczący. I proszę Państwa, jest w tej radzie jeden przedstawiciel wojewody mazowieckiego. Dlaczego mówię? Dlatego, że pani tutaj starosta, no jak bęben próbuje wbić, że to wojewoda mazowiecki, proszę Państwa, jest odpowiedzialny za złą sytuację w przedsiębiorstwie samorządowym samorządu województwa mazowieckiego. Powiem tak, co może przedstawiciel wojewody, to ja wiem. Dlatego, proszę Państwa, że mieliśmy problemy również z takim przedsiębiorstwem wojewódzkim jak Wojewódzki Szpital Zespolony w Płocku. Niedawno był tam protest lekarzy, były problemy duże organizacyjne i ja tam akurat z ramienia wojewody jestem w tej radzie nadzorczej, prawda, czy społecznej, tak. Kiedyś to była rada nadzorcza, pani dyrektor ma rację, ja zawsze poprawiam, bo najpierw tak z rozpędu, potem zawsze już od wielu lat jestem w związku z tym dokładnie wiem, co może przedstawiciel wojewody, proszę Państwa. To znaczy, jeżeli chodzi o finansowanie, bo akurat skupię się na tym elemencie, proszę Państwa. Jeżeli chodzi o finansowanie firm wojewódzkich, proszę Państwa, mniej więcej skok, jeżeli chodzi o finanse, rok do roku, czyli rok 2020 do 2021, to jest, proszę Państwa, 50%. Czyli o tyle wzrosły finansowania zarówno wojewódzkiego szpitala zespolonego, jak i wojewódzkiej stacji pogotowia ratunkowego. Natomiast, proszę Państwa, problem jest taki sam. Problem jest taki sam. Generalnie dyrektorzy rządzą, jak rządzą, no tak odbierają to rządzenie pacjenci. No, są lepsi dyrektorzy, są gorsi dyrektorzy, prawda? Myślę, że w Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego też jest różnie, w Radomiu jest inaczej, w Siedlcach jest inaczej, czy jest inaczej. Ale proszę Państwa, w Płocku, w wojewódzkim szpitalu akurat zespolonym była sytuacja, że lekarze protestowali, dlatego że nic nie dostali, prawda? Protestowali dlatego, że no po prostu finansowanie było no zdaniem protestujących złe, nieadekwatne w stosunku do środków, jakie ten wojewódzki szpital zespolony otrzymał. Jeżeli chodzi o to finansowanie, faktycznie przyjrzeliśmy się temu doskonale i jakby członek Rady Społecznej z Z ramienia wojewody no, powiedział jasno, że jeżeli tam były jakieś lata, porównywaliśmy, szpital wojewódzki wzrósł budżet o 14%. Rzeczywiście pan dyrektor no, na budżet, na fundusz płac 7% przeznaczył, prawda? Stosunkowo, czyli fundusz płac wzrósł o 7%, budżet szpitala o 14%. Takie były czasy. Natomiast w ostatnim czasie muszę powiedzieć, że no, mogliśmy na podstawie dokumentów stwierdzić, że rzeczywiście budżet szpitala wojewódzkiego, czyli fundusz płac szpitala wojewódzkiego wzrósł o 50%, czyli jakby statystycznie do tego, o ile wzrósł budżet rzeczywiście całego szpitala, czyli fundusz płac tak, o taką samą kwotę wzrósł. No i tutaj dyrektor jakby mógł powiedzieć, że no tak, zadbałem o pracowników. Zadbałem o pracowników. Jeżeli chodzi o płace w tym Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego, proszę Państwa, to wzrosło. To znacznie wzrosło i tutaj rzeczywiście nie ma powodu do... Natomiast jest bezład organizacyjny. Jest kompletny bezład organizacyjny, dlatego że są tam jakieś różne instytucje, jakieś transmety, które nawzajem się zazębiają. Firmy, które rzeczywiście też są wojewódzkie, ale nie są w stanie. My musimy dzwonić gdzieś do Radomia, żeby uzyskać, proszę Państwa, podstawową decyzję co do przyjazdu odpowiedniej karetki. No i ten bezład organizacyjny powoduje, że rzeczywiście takie sytuacje się zdarzają, a takich sytuacji się nie powinno zdarzać i dlatego tutaj pani radna Leśniewska czy pan Andrzej, no rzeczywiście słusznie to podnosili. Natomiast chciałbym, żeby radni, którzy no mają pewną świadomość, może wynikającą również z tego, że jakoś tam omawiamy pewne sprawy, wiedzieli, tu chodzi dokładnie o konkretną firmę, o konkretnego dyrektora i o konkretną radę nadzorczą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę.
Przepraszam, pani dyrektor, społeczną. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan radny Krzywicki Andrzej.
I wiecie Państwo, to już mówiłem, szkoda, że nie ma takiego samego apelu odnośnie POZ-u w Gostyni, nie? Razem byśmy, bo one się powiązane są. Ja wiem, że brakuje karetek. Szczególnie tu na naszym terenie. Ja też wiem, że karetki przyjeżdżały z Włocławka, z Kutna, jak naszych nie było. To próbowano to łatać. Też była taka sytuacja, że strażacy jeździli ratować. Ale proszę Państwa, przyczyny I dlatego ja się upierałem na komisji, żeby był wspólny apel odnośnie ratownictwa i POZ-u w Gostyninie.
Wniosek był.
Część problemów jest po stronie POZ-u, za mała liczba lekarzy w POZ-cie gostynińskim. A ci, co tu pracują, są za bardzo przepracowani, bo jest duża liczba mieszkańców zapisanych do nich. No. I taka prośba
Czyli taki wniosek pan radny składa, żeby ewentualnie taki apel wystosować co do POZ-u.
do POZ-u, bo sam skutek, że nie ma karetek, nic to nam nie przybliży.
Tak jest.
W sytuacji, jak będą mieszkańcy czekali kilka dni na lekarza pierwszego kontaktu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, pan radny Adam Kolar.
Z tego, co mówił pan radny Pagórek, ja wywnioskowałem, że pewne rzeczy, które są zawarte w tym stanowisku, Rada Powiatu Gostynińskiego stoi na stanowisku, że za zapewnienie bezpieczeństwa publicznego obywateli odpowiada państwo, a samorządy nie. Samorządy też. Jest Komisja Bezpieczeństwa, tak? Jest czy nie? Tak? To po co to? Tak? Sprawa następna. To, co mówił radny Pagórek, to ja zrozumiałem, że jeżeli chodzi o ratownictwo, nie wiem, czy ja dobrze to zrozumiałem, podlega również sejmikowi, tak? No to dlaczego tu jest tylko do wojewody, ja się pytam? To jak ja to mam rozumieć? Ja wiem, jak ja mam to rozumieć. Tak? W tamtych, tamci, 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 a my to anioły. Nie. Jeszcze raz powtarzam. Ma tu pan radny rację. Chodzi o bezpieczeństwo medyczne, lekarskie naszych obywateli. Bez względu na to, czy tamte jednostki podlegają jednej czy drugiej. Też jestem za tym, żeby powiązać to stanowisko, ten apel. Jedno z drugim. Przyczyna są POZ. Tak? Ja też czekałem 3 tygodnie na przyjęcie. No czekałem. Przeżyłem jakoś, tak? Ktoś inny nie miał takiego szczęścia. To trzeba powiązać. Bardzo dobrze, że pan starosta się spotkał z przedstawicielami Medikusa, tak? Ale ja też bym bardzo prosił, żeby pomimo, że oni nie podlegają nam, czyli POZ, ale żebyśmy ich jednak skłonili do tego, żeby tutaj przyszli, ale również żebyśmy wystosowali taki apel do NFZ-u. Niech się NFZ przyjrzy temu, co się tutaj dzieje. Skądinąd wiem, że kupili zły system informatyczny i dziewczyny, które obsługują pacjentów, miały problem, to się zacinało. Czekali pół godziny, no już nie będę teraz mówił. No w każdym bądź razie nerwy, nerwy, nerwy. Ale to jest nasza wspólna sprawa, czy to będzie podlegało miastu, gminie, nie wiem komu jeszcze, czy powiatowi. No chodzi o ludzi, tak? Chodzi o ludzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ktoś jeszcze chciał zabrać głos? Bardzo proszę, panie sekretarzu.
Jeżeli można, Szanowni Państwo, ja myślę, że tutaj kwintesencją tego naszego stanowiska to jest to, co wyrażał tutaj pan Andrzej w swoim wystąpieniu, że my jako radni stawiamy się tutaj w imieniu naszych mieszkańców, że ich nie interesuje, kto za jaką działkę odpowiada, kto finansuje, kto opracowuje systemowe rozwiązania. Każdy z nas chce mieć dostęp do lekarza i sprawne funkcjonowanie całego systemu ratownictwa. My, jeżeli tutaj w tym stanowisku, owszem, odnosimy się do tego, że ustawa istniejąca rozdziela ten system finansowania, jest tutaj ten rozdział, tak, my jesteśmy tego świadomi, natomiast to nas nie przekonuje. Dlatego też w uchwale, jak Państwo spojrzycie, nasze stanowisko kierujemy do ministra zdrowia, do wojewody mazowieckiego, ale również do marszałka województwa mazowieckiego, do dyrektora stacji transportu sanitarnego, no i do mieszkańców poprzez stronę powiatu, bo myślę, że kwintesencja tego naszego stanowiska zawiera się w tym ostatnim zdaniu, że albo przeanalizowanie możliwości tej dyslokacji karetek, bądź szukania rozwiązań systemowych, które no, po tych sytuacjach, które miały miejsce, nie doprowadzą do kolejnych takich sytuacji. I myślę, że to jest nasze zadanie, żeby z sytuacji, które były, wyciągnąć jakieś lekcje i próbować temu przeciwdziałać. I takie jest tu nasze stanowisko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tym punkcie? Proszę bardzo.
Wojewoda, jak i marszałek są lekarzami. No i proszę powiedzieć, oni tak samo to ocenią jak ja, to znaczy po prostu powiedzą tak.
Tak.
Pani Maria Wróblewska chciała odpowiedzialność na państwo.
No wiem, że jest, bo...
Jakieś tam, prawda, państwo, które rzekomo ma odpowiadać za to, czy trzy karetki w Gostyninie są obsadzone dobrze, czy nie są obsadzone dobrze. No po prostu trzeba powiedzieć jasno. No, mamy pretensje w imieniu mieszkańców do Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego. Powinno być dwa zdania. Natomiast apele polityczne, proszę Państwa, no akurat w tym wypadku to nie odniesie skutku, dlatego że zarówno Sluzik, jak i Zimno po prostu uśmiechną się i powiedzą, że chyba tam nie było żadnego lekarza, który by na to krytycznie spojrzał, że Rada Powiatu. Oczywiście to są błędy, podstawowe błędy. No. Na przykład, ja już nie będę wnikał, każde zdanie, proszę No to jest po prostu błąd albo merytoryczny, albo formalny. No bo na przykład brak uprawnień związanych z wykonywaniem zawodu lekarza. No, proszę Państwa, to trzeba studia skończyć. No, można skończyć, no to co, strażaków mamy na studiach wysłać, strażaków na studiach mamy wysłać, no to jest po prostu kompromitacja w pewnym sensie instytucji, w której ja zasiadam.
Wszyscy bardzo.
Także Marysiu, no zastanów się, jak drugi raz taki pasztet w tym stylu będziesz tworzyła, no bo naprawdę to ani rządowi to nie zaszkodzi, ani wojewodzie.
No wiemy, że lekarzy brakuje. Lekarzy brakuje.
Być może rzeczywiście trochę tam Struzik wykona jakiś telefon, żeby ten bałagan wojewódzkiej stacji, jego wojewódzkiej stacji pogotowia ratunkowego zmniejszyć, jeżeli chodzi o i to jest jedyna rzecz, ale no nie kompromitujmy się takimi apelami politycznymi.
My się stawiamy z pozycji mieszkańca, tego pacjenta potencjalnego, który chce mieć lekarza, chce mieć dostęp do lekarza i chce mieć pomoc medyczną.
No właśnie, bez polityki.
To są te intencje nasze zawarte w uchwale.
To są nasze intencje.
Bardzo proszę, bo będziemy...
Nie, ty jesteś między młotem a chłopakiem, dlatego żeby tutaj wytyrant napisałeś, który ma chronić marszałka i władzę sejmiku wojewódzkiego, prawda?
Ojej.
Ma chronić przede wszystkim powiat, który jest odpowiedzialny za pewną niemałą w sumie działkę, jeżeli chodzi o zabezpieczenie medyczne również, to jest w ustawie o powiecie. Natomiast z drugiej strony no, chcesz, żeby mieszkańcy naszego powiatu, którzy no, faktycznie, nie, żeby nie mieli pretensji do pana starosty, do zarządu powiatu.
Czuli się bezpiecznie.
No i dlatego ten pasztet wynikł. No, to powinny być trzy zdania. Trzy zdania konkretne. Stacja pogotowia ratunkowego w Płocku, źle, w tym Gostyninie, to jest w Płocku, oddział w Płocku źle działa, koniec, kropka. Mieszkańcy powiatu gostynińskiego nie mają zapewnionej opieki medycznej w zakresie objętym ustawowo przez ratownictwo medyczne. I wtedy głosowałbym za.
Proszę Państwa, ja na komisji mówiłem, moją intencją było, zróbmy to wspólnie, nie róbmy tam różnych ewoluatów politycznych czy niepolitycznych. Mieszkańca nie interesuje nic, żadna polityka, zdrowie i życie, które może być uratowane albo nie może. I ja proponowałem, żeby zdjąć ten punkt, usiąść na tym spokojnie, opracować jedną i drugą sprawę, Bo chodzi o zdrowie i życie mieszkańców. I dać spokój wycieczkom jakimś tam w jedną czy w drugą stronę. Taka była intencja, no większość nie chciała. No przykro, ale teraz
Ale będzie wniosek, rozumiem pana radnego, żeby ewentualnie taką w zakresie... Tak, dobrze, dobrze, dobrze.
taką uchwałę wspólną podjąć, a tą zaniechać i będzie to najprościej.
A tą pogłosujemy.
I nie będziemy się kłócić, bo nie ma o co.
A tą
A zdrowie jest najważniejsze.
głosujemy, dobrze. Tak jest.
Stawiam wniosek. Zdjąć tą uchwałę do następnej sesji i wspólną razem, nie na jednej komisji. Spotkajmy się razem, przedyskutujmy i przyjmijmy uchwałę. Dziękuję bardzo.
Panie radny, pan złożył wniosek w zakresie tego POZ-u również, tak, żeby złożyć taką uchwałę stanowiska.
Tak, no ja mówię wspólnie już, razem.
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo.